Nie ma tam.
Medytacja uzdrowienia ciała. <clears throat> Kochani, odczujmy naszą moc. Kocham prawdę mego ducha. Odczuwam go. Kocham prawdę istoty światła, którą ja jestem. Czuję, że to światło niesie potężną moc mego ducha. I tym duchem, tym światłem przyjmuję swoje ciało jako efekt doświadczeń, w których to ja sam, ja sama je stworzyłem. Kocham tę prawdę doskonałości swoich doświadczeń, bo wszystkie te doświadczenia teraz przyjmuję, bo to ciało jest efektem tych wszystkich doświadczeń, wszystkich moich zagubień, wszystkich moich wzniesień, wszystkich moich upadków, wszystkich moich złudzeń. Przyjmuję to ciało jako prawdę doświadczenia, w którym teraz jestem i przeobrażenia. Przyjmuję te ciało jako doskonałe. Ono takie jest. Najlepsze na ten moment <clears throat> mego przebudzenia. Daję sobie to ciało. Głęboko je przyjmuję, odczuwając wdzięczność. I to jest prawdziwe przyjęcie daru życia. Dokonuję tego świadomie, bo poprzez moc mego ducha, poprzez czystość <clears throat> wielkiego wybaczenia, które dokonałem, łączę się z tym ciałem prawdziwie poprzez moc mego światła, poprzez głębokie pojednanie z wszystkimi tymi, których skrzywdziłem. Ale kocham też siebie głęboko i rozpuszczam wszystkie doświadczenia, bo naprawdę tak krzywdziłem siebie. Uwalniam te doświadczenia, w których to pogardziłem swoim ciałem, w których napiętnowałam swoje ciało, w których to złorzeczyłam swemu ciału, że nie chcę tego życia, że to jest życie złe, bo tak tworzyłem sobie klątwy jako istota świadoma i w ten sposób program w nieskończoność dawał mi doświadczenia, abym zrozumiała, a moja świadomość podążała z tymi programami.
Teraz kocham te prawdy, dlatego to ja staję się rzeką życia. Oczyszczam to ciało głęboko i czuję, że to ja je tworzę, że miłość we mnie jest tak doskonała, że miłość we mnie jest tak potężna. Dlatego przetwarzam w moim ciele wszystkie kody, wszystkie stare programy. One nie mają nade mną mocy. Kocham prawdę światów śmierci, które to ciało mi skonstruowały. Kocham i uwalniam głęboko świat reptilian, który je stworzył, który uczestniczył w wielkiej kooperacji, w której to stworzono seryjną produkcję ciał. Ja te ciało przyjąłem jako istota i teraz kocham prawdę swego pojawienia, że naprawdę przybyłem tu po to jako istota, aby obnażyć prawdę o zniewoleniu dziecka ziemi. Teraz doświadczam tego ciała, ale czuję, że jestem we wszystkich ciałach. Czuję, jak moje serce jest potężne. Czuję, jak moje serce ma potężną moc. Kocham wielość tych doświadczeń w wielkim galimatiasie światła, którym jestem. Widzę wiele luster, którymi są inni. Czuję, że to ja jestem tymi wszystkimi, ale oto w moim świetle znikają lustra. Tak znika iluzja świata zwodniczego, w którym się znalazłem, bo w tym odczuciu daję sobie prawdę, że ja jestem władny przemianie, która następuje, którą sobie daję, po prostu zmieniając siebie. Dlatego głęboko łączę się raz jeszcze ze swoim ciałem. Uwalniam to ciało. Głęboką miłością właśnie je przyjmując, takie jakie jest. Nie zmieniam je. W żaden sposób nie napiętnuję, nie wybrzydzam, nie odrzucam. Docieram do głębokich klątw, które wyrażałem. W ten sposób one znikają, w ten sposób nie potrzebuję ich przepracowywać, bo moje ciało jest wyobrażeniem miłości we mnie, a ta miłość jest doskonała. Dlatego mankamenty na moim ciele pokazywały mi bolesnymi doświadczeniami, pokazywały mi dolegliwościami.
Że byłem oszustem, że byłam oszustką, że zaprzeczałam miłości. Teraz staję z tą prawdą. Już nie oszukuję siebie, bo kocham siebie, bo miłość jest jedyną prawdą we mnie. I tak prawdziwie przyjmuję ciało, które w pełni zestrajam z wibracją macierzy. Ta macierz to ziemia. To ja jestem ziemią. Kocham Was.